Cześć kochani, witajcie w nowym roku. Z tej strony Paulina. Widzimy się ponownie na kanale Zielony Listek. Bardzo, ale to bardzo mnie to cieszy. Nowy rok, nowa energia, nowe pomysły. Mam nadzieję, że zaczynacie ten rok równie pozytywnie. Pomyślałam, że dzisiaj to będzie idealny moment na to, aby opublikować, podzielić się z Wami moją wishlistą roślinną na rok 2023. Jest to początek roku, więc to taki idealny moment, żeby porozmawiać o tym. Tym bardziej, że jesteście ciekawi, jakie rośliny siedzą mi w głowie, na które rośliny chcę polować właśnie w tym nowym roku. No i jeszcze w rozwinięciu tego tematu chciałabym powrócić do mojej zeszłorocznej wishlisty, tej listy upragnionych roślin, którą chciałam gdzieś tam zrealizować w 2022 roku. No i trochę, ja oczywiście nagrałam taki film, jest taki film na kanale, no i tak trochę z rozrzewnieniem go obejrzałam. Wszystkie te chcieństwa roślinne sobie kupiłam i naprawdę cieszę się z nich do tej pory. Żadnej z tych roślin do tej pory się nie chcę pozbyć, no może z małymi wyjątkami, które polegają na tym, że te rośliny same ode mnie odchodzą, na przykład przez inwazję wciornastka, albo też jedna roślina nie do końca mi się chce ukorzenić, jeszcze z nią walczę. No i teraz powiem Wam właśnie kilka słów o tych roślinach, pokażę zdjęcia, które kupiłam w zeszłym roku, a były na tej liście. Oczywiście pojawiało się też wiele zakupów spoza tej listy. Przechodziłam przez różne etapy i upodobania, jeżeli chodzi o rośliny. Natomiast chciałabym zacząć tutaj od hoi polyneury, która jest przepiękna, która rośnie bardzo wdzięcznie, potrzebuje dużo światła, dużo wody i naprawdę te rybie ogonki dla mnie są przepiękne. Ta hoja mi się nadal bardzo podoba, myślę, że zostanie ze mną już do końca. Ja ją sobie cięłam jesienią, ona mi pod lampą bardzo ładnie podbijała, powypuszczała nowe pędy, no i teraz marzy mi się, aby po prostu uzyskać taką kaskadę naprawdę długich, metrowych pędów hoi polyneury, które będą mi się pięknie zwieszały z półki. Mam nadzieję, że uda mi się to w nadchodzącym sezonie, a wiosna już tuż, tuż, także kto wie, może się uda. Następną rośliną był Zamiokulkas Zenzi. Wszystkie unboxingi tych roślin też były na kanale. I Zamiokulkas Zenzi też zajmuje jakieś takie specjalne miejsce w moim sercu. On rośnie bardzo wolno, ale ja już sobie kupiłam naprawdę taką okazałą, dużą roślinę. Nie chcę się go pozbywać, on nadal rośnie w tym podłożu produkcyjnym i wydaje mi się, że mu się to podoba. Natomiast może na wiosnę pokuszę się o jego przesadzenie. Także ta roślina też jeszcze jest ze mną.
Było jeszcze trio White'ów, White Wizard, Knight i Princess. White Wizard i White Princess zostały zjedzone przez wciornastki, nie udało mi się odratować tych roślin. Pojawiła się też White Princesska z Biedronki za 20 zł, ale ją wydałam, ponieważ nie do końca gdzieś się z nią dogadywałam, nie grało między nami tak, żebym chodziła obok tej rośliny i ją podziwiała, także oddałam ją. Natomiast został ze mną White Knight. Przetrwał inwazję wciornastka i teraz właśnie się kąpie w południowym słoneczku tutaj na parapecie. Mam go na oku, <laughs> mam nadzieję, że będzie ładnie rósł. Kolejną rośliną była Sansevieria Bantels Sensation, którą sobie oczywiście kupiłam jako najdroższą <laughs> roślinę do tej pory. Była to sadzonka nieukorzeniona, musiałam sobie ją ukorzenić i właśnie teraz walczę, ponieważ ona mi zaczęła w hydroponice niestety podgniwać. Część korzeni straciła i teraz ją włożyłam do podłoża takiego zwykłego, no i liczę na to, że to jej pomoże. Ale przestaję tutaj mieć złudzenia, że odniosę z tą rośliną sukces, więc gdzieś tam już między wierszami się chyba pogodziłam, że się wkrótce pożegnam z tą sansą. Oby tak nie było, trzymajcie kciuki, aby na nowo mi się ukorzeniła. Na mojej zeszłorocznej wishliście było również Syngonium Erythrophyllum Red Arrow, czyli to ciemne, czarne, o takiej błyszczącej blaszce liściowej z czerwonym spodem. No jest to jedna z takich moich ukochanych roślin, naprawdę zapałałam do niej przez ten czas ogromną sympatią. Przesadzaliśmy sobie ostatnio tą roślinę w syngoniowym odcinku, polecam zerknąć. No i właśnie w tym momencie możemy sobie przejść do tej mojej wishlisty na ten rok. W końcu, dzięki, że dotrwaliście do tego momentu, zostańcie do końca. No i właśnie nawiązując do tego Syngonium Red Arrow, trochę się już ożywiłam, bo chcę Wam powiedzieć, że po prostu też mi się podoba i chciałabym dołączyć do swojej kolekcji Syngonium Erythrophyllum botaniczne o blaszce liściowej mieniącej się na taki żuczkowo-brokatowy kolor. Skoro lubię Red Arrow, to zwykłe, to myślę, że botaniczna wersja tej rośliny również bardzo mi przypadnie do gustu i sprawi mi wiele frajdy, jeżeli chodzi o uprawę tej rośliny. Oczywiście wybaczcie, jeżeli mówię trochę chaotycznie, ale jadę na zupełnym spontanie z głowy. Na pewno Wam tutaj będę wrzucała zdjęcia i mam nadzieję, że jakoś to skleję w całość. No dobra, skoro jesteśmy już przy syngoniach, no to <laughs> zacznijmy od nich. Nie miałam do końca w planach, aby zaczynać od syngoniów. Znajdują się na tej mojej liście dwa syngonia. Drugie z nich, no to jest, słuchajcie, roślina, która jeszcze niedawno, jak sięgnę pamięcią, kosztowała za sadzonkę ponad 2000 zł i ludzie naprawdę kupowali to w tych cenach. Kiedy ja zaczęłam się interesować tak naprawdę tą rośliną, tak naprawdę, że Mówię, a sprawdzę, ile teraz kosztuje, może sobie kupię. No to sadzonki cięte chodziły tak w granicach 1500 zł. Natomiast teraz jest o wiele lepiej, jeżeli chodzi o ceny. No i mam nadzieję, że w tym roku upoluję sobie sadzonkę Syngonium Red Spot Tricolor. Uważam, że ta blaszka liściowa jest naprawdę ciekawa, dużo się na niej dzieje, jest ryzyko, że ono może pójść całkowicie w róż, natomiast no, mam nadzieję, że gdzieś tam upoluję taką sadzonkę, wiecie, z ładnymi genami, ładnie wybarwioną i będę mogła sobie ją podhodować i obserwować, jak rośnie. Naprawdę ciekawa roślina. I teraz kończąc temat syngonium, a jeszcze jest kilka odmian, które mi się podobają, Ormnak, Steiermark, ale nie jestem taką stuprocentową syngoniarą, więc odpuszczę je sobie, może kiedyś mnie jeszcze weźmie na te syngonia. Natomiast teraz przejdźmy sobie do filodendronów, ponieważ tutaj mam kilka sztuk na tej liście. Jak wiecie, zaczynają mi się podobać te pełzające filodendrony, które też o dziwo można hodować na palikach. Są ludzie, którzy uprawiają je z sukcesem, prowadzą po paliku do góry. Zacznijmy sobie więc od tych filków. Pierwszym z nich jest Philodendron gloriosum. On marzy mi się już od bardzo dawna, natomiast gdzieś tak jeszcze nie czułam się na siłach, tak podchodziłam do niego, oglądałam tak z daleka. Natomiast teraz już sobie wpisałam na tą listę glorka, ale nie byle jakiego, ponieważ chciałabym kupić sobie Philodendrona gloriosum w odmianie zebra, czyli taki welwetowy, piękny liść z białym unerwieniem, które się tak rozchodzi od środka, no coś przepięknego. Dla mnie, jeżeli glorek, to tylko właśnie z tymi białymi nerwami. No taka roślina mi się podoba i takiego glorka bym chciała obserwować, jak rośnie. Dla mnie właśnie to będzie czymś takim super wow. Dlatego ten glorek jest na mojej liście. No i zaraz tutaj obok myślę, że mogę wymienić filodendrona, jakim jest Philodendron Majestic. To jest właśnie chyba hybryda. Hybryda Philodendrona Sodiroi i Gloriosum albo Sodiroi i Verrucosum. Sprawdzę to i napiszę na pewno tutaj, słuchajcie, na dole ekranu będziecie mieć. Kto nie wie, <laughs> sama muszę się upewnić. Natomiast ten filodendron jest, no ma piękną blaszkę liściową w takie ciapki. Przepięknie się mieni, przepiękne produkuje liście, jestem w nim zakochana. Jeżeli tylko uda mi się upolować taką sadzonkę, to po prostu naprawdę będę przeszczęśliwa. Oczami wyobraźni już widzę, jak on u mnie rośnie, słuchajcie. I jeżeli chodzi o hybrydy, to one są łatwiejsze w uprawie, bo na przykład o ile Verrucosum i Melanochrysum są kapryśne i trudniejsze, tak hybryda tych dwóch jest bardzo prosta w uprawie. Hybrydy właśnie wyłapują to, co najlepsze chyba z tych z rodziców i ładniej rosną w naszych domach. Tak słyszałam, chcę się o tym sama przekonać. Philodendron Majestic, możecie zobaczyć, jaki jest cudowny. Chcę go mieć w tym roku u siebie. Jeżeli chodzi o te filodendrony, to podobają mi się prawie wszystkie. McDowell, Pastazanum, Sodiroi. Natomiast z tych wszystkich wybrałam sobie właśnie tego Majestica, ponieważ jest to takie połączenie tych wszystkich cech, które mi się podobają. Dlatego no, muszę go mieć. Natomiast kolejnym filodendronem, jakby troszeczkę z innej grupy, jest filodendron o pierzastych ogonkach liściowych. Wszyscy dobrze znamy filodendrona squamiferum, ale nie do końca każdy zna filodendrona serpens. No i powiem Wam, że ten serpens, oprócz tego, że ma idealnie włochate te ogonki liściowe, to dodatkowo ma przepiękną blaszkę liściową, zupełnie inną niż squamiferum. Ta blaszka jest taka bardziej, wiecie, wyrafinowana, taka wytrawna, ta zieleń butelkowa i te nerwy, no jakoś to wszystko mi się fajnie zgrywa i uważam, że niezłą frajdę bym miała z uprawy tej rośliny. Dlatego myślę, że Philodendron Serpens też tutaj byłby ciekawą pozycją do nabycia w tym roku. No i tutaj też przy tych dobrych nowinach niestety muszę się z Wami podzielić jedną złą nowiną. Moja sadzonka Philodendrona Patricia również nie przetrwała. Stało się to z nią, co stało się z moją monsterą. Niemalże w podobnym czasie, chyba tydzień później, po utracie wszystkich liści, po transporcie, zaczęła mi gnić i niestety podzieliła los monstery. Była to cięta sadzonka, przepiękna, przepiękny szczyt, no ale straciłam go. I w tym roku na pewno chciałabym odkupić sobie albo Philodendrona Patricia, albo Philodendrona Esmeraldens Narrow. On też ma taką podłużną blaszkę liściową, także jeden z tych dwóch filodendronów no na pewno chciałabym, aby zawitał u mnie w domu, w mojej kolekcji. Może gdybym jeszcze zobaczyła Philodendrona Rio, sami zobaczcie na zdjęciu, jak przepięknie on się potrafi wybarwiać, to też bym się na niego skusiła i niewykluczone, że w drugiej połowie roku gdzieś tam też na niego zapoluję. No i to by było na tyle, jeżeli chodzi o filodendrony. Na inne odmiany nie jestem akurat teraz tak bardzo nakręcona, chociaż nie wykluczam, że przez cały rok, który jest naprawdę szmatem czasu, no gdzieś tam mi się jakieś chcieństwo filodendronowe nie pojawi. Nie zamykam się tak 100% na tą wishlistę, natomiast będę dążyła głównie do zdobycia tych roślin. Nie pojawią się na tej liście również hoje, chociaż na pewno kupię jakieś sadzonki hoi, natomiast nie mam pewności, jakie bym chciała te hoje kupić. No, na razie mam bardzo dużo odmian. Ta hojowa kolekcja, którą teraz posiadam, jest satysfakcjonująca. Naprawdę dużo się dzieje.
Nawet troszeczkę czasami mam wrażenie za dużo, bo w zeszłym roku no, nakupiłam sporo tych sadzonek, ale na pewno jakieś hoje się pojawią, będą się pojawiać. Cięte sadzonki. Nie, raczej nie będę się, wiecie, porywała na już takie gotowe, rozrośnięte okazy, bo więcej frajdy sprawia mi hodowanie hoi z pędówek. I nie pojawią się też na tej liście alokazja. To, co się pojawi, to zupełnie nowa grupa roślin dla mnie i będą to pieprze. Marzą mi się na początek dwa piperki, takie dosyć popularne, a mianowicie Ice Frost. Chyba tak to szło. I ten pieprz jest pnączem, który naprawdę ma te liście jakby oszronione. I jest coś w tych liściach, co bardzo mi się podoba. To jest popularny pieprz, dostępny w sklepach online. Myślę, że się skuszę na jakąś tam małą sadzonkę, żeby sobie spróbować. No i żeby nie było mu smutno, to jeszcze jest drugi pieprz, który mi się podoba, który już w zeszłym roku miałam, ale została do mnie wysłana od osoby prywatnej sadzonka szczytowa z takim listeczkiem, mięciutka, w ogóle ten pęd nie miał szans się ukorzenić, bo był za młody po prostu i ona mi padła po kilku godzinach od dostarczenia, a mianowicie chodzi tutaj o Piper ornatum, nie, przepraszam, Piper crocatum, który ma ciemną, błyszczącą blaszkę liściową z różowymi nerwami i chciałabym z nimi spróbować jako taka nowa grupa roślin właśnie na rok 2023. No i słuchajcie, kochani, jakoś chaotycznie dobrnęłam do końca. Zupełnie na spontanie dzisiaj usiadłam, żeby do Was pogadać właśnie o tych roślinach, które chcę nabyć i koniecznie podzielcie się swoimi roślinnymi chcieństwami na ten rok. Przeczytam wszystkie komentarze, na wszystkie odpowiem, może mnie zainspirujecie, dajcie też znać, czy może zainspirowaliście się moją listą, czy jakaś roślina z mojej listy Wam się podoba, a może już ją macie u siebie i podzielicie się jakimiś wskazówkami, jak Wam rośnie. Bardzo chętnie o tym poczytam, posłucham mądrzejszych ode mnie. Bardzo się cieszę, że byliście ze mną, że obejrzeliście film do końca. Liczę na łapki w górę, jeżeli on Wam się spodobał. Mam też nadzieję, że jeżeli nie subskrybujecie jeszcze tego kanału, no to go zasubskrybujecie i odwiedzicie mojego Instagrama. Tutaj napiszę Wam nazwę mojego konta. A tymczasem w nowy rok jeszcze raz życzę Wam pomyślności, szczęścia, zdrowia. Dziękuję Wam serdecznie za uwagę. Na środę mam dla Was film niespodziankę, także mam nadzieję, że też Was nie zabraknie. Będzie dużo hoi, będzie aktualizacja importu i robienie pożywki, pół godziny roślinnego relaksu. Może zaplanujecie też jakieś swoje roślinne porządki do wykonania ze mną w tle. <laughs> Także zapraszam też serdecznie, dzięki i trzymajcie się cieplutko. Do zobaczenia już w środę. Pa, pa!